Wybrał się kiedyś na Delfy, raczej poszedł z tyłu wojsk i się nie dorobił na tej wyprawie. Potem wracał przez Bałkany i znalazł tam troszeczkę uzbrojenia dackiego i je zaadoptował. Jest to toporek scytyjski, przepraszam. Nie wiem, gdzie ty zbierałeś te pamiątki. Mówi, że kuzyn. Toporek z takim podwiniętym obuszkiem i jako druga broń jest to sika dacka, zagięty nóż bojowy z krawędzią tnącą po wewnętrznej stronie. Natomiast Tejron, wojownik, który doszedł do Delf, obrabował je i dosyć nieźle mu to wyszło, jak widać. Również oszczep, tutaj charakterystyczny z zadziorami. Taki oszczep, jak wbijał się w ciało, to najczęściej się o coś zahaczał i zostawał, albo jeżeli ktoś go usiłował wyrwać, to razem z kawałkiem siebie. Włócznia również do walki wręcz, grot z charakterystycznym żeberkiem, również duża owalna tarcza, miecz już bardziej smukły, z charakterystyczną rękojeścią. Kolczuga spięta jest tutaj sztabą, nie zapinką. Takie przedstawienia znamy z greckich wizerunków. Dzięki. I na sam koniec, chociaż niektórzy mówią, że smok. Nie, nie siodłano i nie jeżdżono na psach. Proszę Państwa, z tymi psami chodzono do walki. Jest to sprinter, egzemplarz, najwyższy znany nam żyjący egzemplarz miał 1,20 m w kłębie, czyli sięgał gdzieś tak dotąd. Jak stanie na tylnych łapach, to jest jak żyrafa. Podobno można nauczyć wymieniać żarówki. Ale wracając do uzbrojenia, tarcza okrągła, niewielka. Proszę Państwa, Celtowie używali różnych tarcz, tutaj nie było żadnego zróżnicowania. Każdy używał takiej tarczy, jaką lubił. Tarcza, jak mówiłem, jest również uzbrojeniem ofensywnym. Można nią zadać cios krawędzią, można spróbować przetrącić komuś kark. Oszczep, włócznia.
I również miecz, miecz już długi, o długości klingi do 90 cm, już z tępym sztychem, czyli końcówką miecza. Celtowie w którymś momencie przestają używać szyków, praktycznie nigdy ich nie używali, bardziej potrzebują miecza, który zadaje cięcia, niż do pchnięć. Dlaczego? Tak jak Rzymianie walczą w szyku, są żołnierzami, dostają za to pieniądze, tak Celtowie walczą dla siebie, dla swojego majątku, dla swojej chwały. Jeszcze chciałem się
Irlandii i Hiszpanii na zachodzie, po Turcję na wschodzie, od południowej Polski, Niemiec na północy, aż także po Turcję na południu i północną Italię. Dlatego strój kobiecy był różny, zwłaszcza jeśli chodzi o ozdoby w tym czasie. Zaczniemy może od samej góry, od głowy. Jeśli chodzi o fryzury, nie znam żadnego przedstawienia, na których pokazana byłaby kobieta z rozpuszczonymi włosami. Zdarzają się natomiast takie, na których mają one włosy dość krótkie. Juliusz Cezar, opisując w wojnie galijskiej lamentujące kobiety na murach zdobywanego przez Rzymian Avaricum, opisuje, że rozpuszczały wtedy włosy, co musiało być czymś niecodziennym, i obnażały piersi. Starożytność nie miała żadnego problemu z nagością, podobnie jest też u barbarzyńców, stąd być może dziwiące widzów obeznanych z imprezami średniowiecznymi gołe ramiona czy nogi, które jakby w starożytności nie były absolutnie niczym rażącym ani
No, podobnie jak u Celtów, podstawową bronią ofensywną był oszczep i włócznia. Różnego rodzaju długie, krótkie, służące do rzucania, jak i do walki wręcz. Następnie miecz. Po tym, jak przestaliśmy się wzorować na Celtach, proszę koledzy zaprezentują, zaczęliśmy się wzorować w znacznej mierze na Rzymianach. Oczywiście nie byliśmy mechanicznymi odtwórcami jedynie. Germanie mieli bardzo liczne typy własne mieczy dostosowane do ich potrzeb. Jednak trzeba przyznać, że no, zapatrzyli się na Rzymian. Natomiast dość niechętnie i w niewielkiej skali przejęli inne elementy uzbrojenia ochronnego. Owszem, zdarzają się kolczugi, najpierw celtyckie, potem rzymskie. Na pewno były użytkowane niezbyt często jednak. Co ciekawe, znajdujemy liczne znaleziska drobnych fragmentów tych kolczug, ale w grobach kobiecych, używane wtórnie jako elementy ozdób, na przykład.
I zabrano ich znaki, legioniści już nigdy nie odtworzyli tych legionów. One zostały jakby wymazane z pamięci. Utrata znaku to utrata czci. Tak byli szkoleni, tak uczeni, tak indoktrynowani w starożytności legioniści. Dla nich ten znak byłby świętością. Ten człowiek, chociaż tak słabo uzbrojony, prawdopodobnie jest najlepiej chronioną osobą w czasie walki. Legioniści powinni dbać o niego, pilnować, aby mu się nic nie stało, a może w zasadzie, żeby nic nie stało się tym znakom.
A cóż my to mamy? Jest to Legion 14 i na pewno Państwo już widzą, że ta czternastka nie jest zapisana w taki tradycyjny sposób. Otóż pismo Rzymian też się zmieniało. Nasza łacina, w zasadzie nasze pojęcie o łacinie jest troszkę uproszczone. To taka ciekawostka. A co na dole? GMV. Jest to nazwa konkretnego legionu. Bliźniaczy, marsowy, zwycięski. Legion 14. Taki istniał. Następne pytanie, dlaczego akurat ten? Wiele było legionów. Ponieważ w II wieku legioniści z tego oddziału znaleźli się relatywnie blisko ziem polskich. W czasie wojen z Markomanami na terenie dzisiejszej Słowacji i Czech, tam były działania wojenne i wiemy, że taki oddział przezimował 100 kilometrów od granicy z Polską. Nie, koledzy jeszcze nie odchodzą. Jak słyszą Państwo, komendy wydawane są po łacinie. Nie zachowały się te komendy, my je próbujemy odtworzyć na podstawie zapisów łacińskich. Oczywiście muszą się tutaj znaleźć wtręty, wpływy dzisiejszej kultury, dzisiejszej musztry, ale przypuszczamy, że tak właśnie było. Wiemy na pewno, że treningi były codzienne, były uciążliwe. Rzymianie ćwiczyli, ćwiczyli i jeszcze raz ćwiczyli.
Ad sinistrum vertice! Milites move! Accelera! Currite! Dirige fronte! State! Ad tergum vertice! Dirige fronte! Milites currite!
Rzeczywiście bieganie w takim obciążeniu nie jest rzeczą łatwą, ale po kilku dniach, tygodniach, miesiącach człowiek przywykł już do ciężaru zbroi. Ręka nie mdlała, trzymając tarczę, można było długo stać, długo maszerować, długo w końcu walczyć. A propos walki, mentata. Jeżeli kolega odważy się, poproszę, żeby podniósł prawą rękę.
Już może dziękuję. Żyje, no pewnie ma siniaka, ale będzie żył. Zbroja chroni go tylko do pasa. Dlaczego? Dlatego, że nie ma sensu obciążać się następnymi kilogramami, od tego jest tarcza. Tacy legioniści sprawdzali się w boju. Jak mógł wyglądać trening w posługiwaniu się tym oszczepem? Czy legionista starał się trafić konkretną osobę? My nie wiemy. Co mówi logika? Legion, 5000 ludzi. W pewnym momencie kilkaset z nich, kilkuset żołnierzy na komendę wyrzuca taki grad pocisków. Niech to będzie kilkanaście procent trafień. To jest bardzo dobry wynik. Na tym polegała siła legionów. To byli